Na pewno znacie potężne parowozy, te stalowe giganty, które niegdyś przemierzały tory. Ale czy potraficie wymienić największe z nich? Odkryjmy je wspólnie. Zaczynamy od amerykańskiego Big Boya, największego parowozu wszechczasów. Ten kolos mierzył aż czterdzieści metrów długości i ważył ponad pięćset czterdzieści ton. Prawdziwy olbrzym na szynach. Kolejnym mocarzem jest Allegheny, parowóz z lat czterdziestych, który ważył sześćset ton i kursował z węglem przez pasmo Appalachów. A co z sowieckim A A dwadzieścia? To największy parowóz produkowany w Związku Radzieckim, wyposażony w aż siedem osi napędowych. Na koniec nie możemy pominąć garatów, maszyn rodem z Afryki i Australii. Wyglądały one jak dwa parowozy połączone w jeden, tworząc długiego, potężnego węża na szynach. Niesamowity widok, prawda? Te stalowe giganty to nie tylko kawał historii kolei, to ucieleśnienie ludzkiej pomysłowości i ducha postępu. Jeśli fascynuje Cię świat kolei, te maszyny to obowiązkowy punkt do obejrzenia.